Powiem Wam, uwielbiam takie dni i jak ten czas w ogóle tak płynie. Wydaliśmy dziś jedno nowe auto klientom z Poznania, którzy przed chwileczką pojechali, materiał zobaczycie niebawem. Mamy gości firma Biterum, no i zobaczycie naszych nowych partnerów no biznesowych, razem robimy już różne interesy. Firma California Auto i to odbierają nie jedno auto, a dwa. Z zaskoczenia ich weźmiemy. Cześć, Piotr.
Cześć, cześć, Janek.
Cześć, Błażej. Słuchajcie, panowie, dwa auta dzisiaj odbieracie, tak?
Tak, oczywiście.
No radź sobie może, nie? To proszę bardzo.
Odbieramy dzisiaj transportera kombi w wersji 9-osobowej, który będzie przystosowany pod system spania z boksem kempingowym, naszej produkcji oczywiście. No i odbieramy też naszego Tak.
Przy naszym współudziale.
<laughs> Odbieramy też transportera dostawczego, który też ma przewidziany system spania z boksem kempingowym Exclusive.
Skromnym.
Też przy udziale Camper4mountain. Szczególnie polecamy.
Dziękuję.
Jeden i drugi samochód doposażony w dach podnoszony z panoramą, z trzema oknami boczne, przednie. W tym samochodzie dodatkowo mamy oświetlenie LED, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni.
O, to jest fajne auto, o tyle ciekawe, że to jest zwykły transporter, ale ma system nawiewów, tak?
Dokładnie tak.
Gdzie przenieśliśmy właśnie te nawiewy. W niektórych modelach transportera kombi to występuje, dziewięcioosobowym, żeby ten klient miał jednak też jakiś dostęp do świeżego powietrza.
Dokładnie tak.
I my to przerabiamy.
Mamy chłód i z przodu, i z tyłu dla pasażerów. Bardzo nam się podoba Alcantara. Mega fajna robota. Podsufitka dobrze wykonana. No ogólnie jesteśmy zadowoleni, aczkolwiek nie spodziewaliśmy się czegokolwiek innego, tak?
Czyli bo generalnie my przygotowaliśmy taki jakby wstęp do waszych dalszych prac. Zamontowaliśmy dach, mała elektryka,
Dokładnie tak. Założenie jest takie, że firma Camper4mountain przygotowywuje nam dach podnoszony do spania na górze, a my robimy system do spania na dole.
markizy
Dokładnie. Zamontowaliśmy też markizę Fiammy F45S. U siebie mamy Dometica w tym drugim samochodzie. Chcemy sprawdzić jedną, sprawdzić drugą, zobaczyć co lepiej się sprawdzi, tak?
i w użytkowaniu. I takie usługi na przykład, jeżeli współpracujemy z różnymi firmami, jeżeli mamy współpracować, bo to był temat generalnie, Janek dzwoni, słuchaj, no trzeba zrobić, już jedziemy.
Dokładnie tak. Na kiedy? Na wczoraj.
No i pomimo, że to lekko nam rozwala system, ale wydaje mi się, że stanęliśmy na wysokości zadania. Tutaj troszkę nam skomplikował dach lakierowany czarny, bo on zadzwonił, mam czarne auto, dach mieliśmy przygotowany, mówi nie, nie, ale chcę inny dach.
Tak, to...
No i, ale daliśmy radę.
No tak, okazało się, że musi być lotka i kilka dni opóźnienia, ale jest okej.
Daliśmy radę. Słuchaj, może coś o Twoich kufrach i tym bagażniku byś opowiedział?
Tak, no głównie zajmujemy się sprzedażą boksów kempingowych i systemu spania do aut typu van, ale oczywiście mamy też szereg innych akcesoriów. Tutaj teraz hitem sprzedaży na okres zimowy jest boks z niemieckiej firmy MFT, Który pomieści 7 par nart. Maksymalna długość nart to jest 187 cm w środku i co bardzo ważne, umożliwia pełne otwarcie tylnej klapy nawet w vanach, więc wychyla się na 90 stopni do tyłu. Także to jest bardzo fajne dla vanów, bo nie musimy na górze wozić nart tylko na haku.
Dostęp petarda, nie?
Tak, to jest naprawdę bardzo fajne rozwiązanie. No i też dużo tego sprzedajemy pod auta elektryczne na dobrą sprawę. Tesla, EQS, EQE, no bo nie mamy na dachu żadnych oporów, tak?
A ID Buzz?
ID Buzz akurat jeszcze nie został sprzedany, ale jak najbardziej polecamy.
Ale wiem, kto ma ID Buzza, wiesz?
Ale do ID Buzza mamy system spania, mamy box exclusive dopasowany.
Wiem, kto... Słuchaj, mam klienta, któremu możemy to założyć, wiesz, niech potestuję, popokazuje. Dam ci go. ID Buzz stoi tu.
Nie ma problemu.
Super.
Dogadani. <laughs>
Słuchaj, bardzo mnie interesuje na przykład ta platforma offroadowa, bo ostatnio nabyliśmy kilka, w planie jest kilkanaście sztuk aut 4x4. Jeżeli ktoś by potrzebował, to mam takie auta 4x4 w automatach, DSG, full LEDy, tempomaty aktywne. Zapraszamy. Są do zabudowy, różne kolory. To mi się podoba nawet. Powiem Ci, że jest fajne, bo wtedy nie montujemy żadnych trap gdzieś na boki, tym bardziej, że mamy samochody z autami, z drzwiami z lewej i z prawej.
To nie przeszkadza, no.
No, a to jest fajne rozwiązanie.
Znaczy tu mamy fajną platformę, która jest przede wszystkim, dużym plusem jest to, że nie musimy nic wiercić, nic przygotowywać do montażu. Wystarczy odkręcić tylko 4 te fabryczne, oryginalne śruby. Zakładamy platformę, przykręcamy śruby z powrotem, do tego mocujemy trepy, mocujemy kliny, mocujemy prysznic kempingowy zewnętrzny, a jeżeli potrzebujemy przewieźć rowery, to kładziemy na płasko i jakby jedno nie wyklucza drugiego.
Czyli całość zostaje. Fajna sprawa. Czyli takie rzeczy też będziecie mogli u nas nabyć.
Dokładnie tak.
Zapraszam serdecznie.
Oczywiście, że tak.
Słuchaj, co zauważyłem? Te koła. Powiem Ci, robią wrażenie. Samochód nie jest czteronapędowy, ale wjechałeś, ja mówię, jaki zwierzak, mówię, jaki zwierzak, jedziemy w ciężki teren.
Miałeś o tym nie mówić. Tak, felgi robią kawał dobrej roboty, każdy zwraca na nie uwagę. Fajna offroadowa obręcz, do tego opona Discoverer Cooper AT3 Sport, którą bardzo polecam. Niedługo będzie też do nabycia w naszym sklepie jakby cały komplet, także zapraszamy. Bardzo jestem z tych felg zadowolony, z opon nie hałasują, spalanie naprawdę fajne, nie mam się do czego przyczepić. Super wyglądają.
230, 235, 65, 17.
Tak, dokładnie tak. Dokładnie tak.
Troszkę przestają za obrys auta, co?
No delikatnie wystają, to jest no, niewygodna sytuacja, jeżeli będziemy mieli jakąś kontrolę, ale wystarczy wtedy skręcić kołami pod kątem 45 stopni i wtedy tego nie widać.
Jak w driftowozie.
Tak, z tyłu praktycznie, no nie wiem, pół centymetra wystają, także nie jest to problem.
Nie, ale wygląda to naprawdę taki, wiesz, muskularnie.
Ale wygląda, jest tak zwany zbój, o, tak na niego mówimy.
No, fajnie.
Co jeszcze w środku mamy fajne boczki tapicerowane.
Organizery okienne też są w naszej ofercie, torby na tylną klapę, no szereg, szereg akcesoriów,
Które będą też u nas dostępne.
które też będą dostępne w Bratianie, w Camper4mountain.
Tak, bo specjalnie dla Was, bo naprawdę odwiedza tylu klientów, nieraz musicie poczekać, bo staramy się organizować wydania aut jedno, góra dwa dziennie, rano i wieczorem. Ale ostatnio zdarza się, że klienci bez umówienia przyjeżdżają i żebyście mieli co porobić, pooglądać, między innymi, że Twój asortyment będzie u nas w małym sklepiku, ale wydaje mi się, że będzie bogato zaopatrzony, na przykład w takie fajne torby na boczne szyby. Fajna sprawa, nie?
Dokładnie tak. Super, bardzo się dobrze sprawdzają, dobrze się ogólnie produkt sprzedaje. Praktycznie do każdego pojazdu, czy California Ocean, czy Caravella, krótka, długa, Multivan, California, praktycznie do każdego pojazdu.
Ale to jest do krótkiego. To do krótkiego auta.
To jest akurat California Ocean, gdzie mamy tylko organizator od strony pasażera, jest specjalnie wycięty, żeby się ta kanapa chowała.
Czyli słuchajcie, takie torby, organizery jak najbardziej też można u nas zamawiać, bądź u Was. Moje pytanie było, czy do wersji long mamy?
Tak, do wersji long mamy, czy do Multivana, czy do Caraveli, jak najbardziej. Kolor czarny albo jasny szary.
Fantastycznie. Słuchajcie, taka ciekawostka. Jak wiecie, tapicerki, fotele, wszystko u nas szyjemy na firmie, ale jeżeli ktoś buduje sobie kampera i na razie chciałby jakoś budżetowo, można sobie zamówić takie fajne pokrowce.
Oczywiście, to świeże uzupełnienie naszej oferty, designerskie pokrowce, które założyliśmy do swojego transportera.
Designerskie.
Niebieski kolor, szary, czarny, że tak powiem, do wyboru, do koloru.
Tak jest. Tak sobie, wiesz co, właśnie pomyślałem, że jak się pozmieniało, że firmy takie jak moja, twoja i jeszcze tutaj firma Biteroom, zobacz, asortyment mamy podobny, podobne rzeczy możemy robić, a my wszyscy współpracujemy, tak?
No oczywiście, trzeba uzupełniać swoją ofertę, nie ma co konkurować, trzeba współpracować.
Uzupełniamy się. Na targach się spotykamy, rozmawiamy.
Oczywiście, że tak.
Fajne znajomości.
Zawsze jest pozytywna atmosfera, <laughs> wszyscy siebie szanują, wszystko jest super.
Tak. Ciekawostką też i
O, tak.
fajnym uzupełnieniem oferty jest ten box.
Tak, torba bagażowa na tylną klapę, o.
Tak, wchodzą na pewno dwa krzesła.
Tak.
I wydaje mi się, że jest to naprawdę fajne, niedrogie stosunkowo, a nie zabieramy sobie miejsca w środku. Wiesz co, nie otwiera, bo ci chyba ze środka wszystko tutaj firma zabrała. <laughs> Miała być krzesełka, ale niestety już przeszły na naszą własność.
<laughs> Miały być krzesełka, ale coś poszło nie tak.
Pokażemy je później w aucie, w którym klientowi będziemy robić zabudowę. Także dzisiaj dwa auta. Coś jeszcze ciekawego możemy tutaj opowiedzieć o...
Wydaje mi się, że wspomnieliśmy o wszystkim na dobrą sprawę. No nie mamy naszego flagowego boksu Exclusive, żeby go tutaj pokazać system spania, jaki planujemy zrobić w tym transporterze kombi, ale to na pewno jak uruchomimy spółdzielnię dla klientów, to pojawi się też box Exclusive, który chętnie pokażemy.
Czyli generalnie słuchajcie, jeżeli będziecie potrzebowali jakieś doposażenia, nawet porozmawiać, a będziecie w okolicach stolicy Warszawy, zapraszam do Janka.
Zapraszamy do California Auto.
Tak.
A jeżeli będziecie potrzebowali zabudowę dachu sypialnianego, no to w drodze na Mazury zapraszamy do miejscowości Bratian, do Camper4mountain. Na pewno dobrze doradzą i zaproponują super rozwiązanie.
A z Warszawy jadąc na Mazury, to i tak trzeba stanąć gdzieś na tą kawę, tak?
Oczywiście.
Czyli dziękuję bardzo.
A jest pyszna.
Także słuchajcie, zapraszamy do firmy Camper4mountain, do Bratiana, Piotr Wiśniewski i dziękuję bardzo.
Jan Siwek. Do zobaczenia.
No i właśnie odjeżdżają piękne dwa auta zrobione dla panów z California Auto. Mam nadzieję, że będą do nas wracać częściej. Umowa taka, że w miesiącu zawsze mają dwa auta nam podstawiać, także naszych aut będzie jeszcze więcej. Zapraszam serdecznie naszej firmy. Piotr Wiśniewski, firma Camper4mountain. Przestało padać chociaż.